Cześć, witajcie na kolejnym vlogu. Dzisiejszy vlog taki trochę powrót do przeszłości, ponieważ nie mamy jeszcze naprawionego pługu. Już dwa tygodnie i obrotnica jeszcze nie zrobiona i nie wiadomo kiedy będzie, więc postanowiłem pożyczyć pług od kolegi. Mogłem to zrobić już wcześniej, bo dwa tygodnie były, dwa tygodnie było czasu na orki, a tak to niestety ten czas zmarnowany. Pożyczyłem, jest to pług polski, zagonowy, czteroskibowy. Już jeden raz przejechałem, w miarę e, idzie, nie najgorzej się robi tym. E, trzeba wiadomo lemiesze powymieniać, bo niektóre pokrzywione. No stał on kupę czasu w krzakach, bo już e, kolega ma wiadomo obrotkę już od kilku lat, teraz też dużo bezorkowo jedzie, więc e, stało to nieużywane. Więc taki trochę powrót do przeszłości. E, szczerze wam powiem, że ja jeszcze nigdy nie orałem e, zagonowym, tylko jedynie tam w szkole trochę, co tam mieliśmy zajęcia praktyczne, ale to tam bardzo mało. A tak to nigdy mi się nie trafiło, bo nie mamy pług od dwa, obrotkę od dwa tysiące siódmego roku. E, wtedy miałem e, ile, jedenaście lat. No to od tamtego, a wcześniej nie orałem, więc od tamtego czasu mamy obrotkę. I tak tylko nauczony na obrotce jestem. Więc zobaczymy, jak mi pójdzie i jak w ogóle to pójdzie jutro. E, zaczynam, dzisiaj jest piątek, e, jutro będzie sobota, więc jutro e, będę sobie orał i zobaczymy, jak pójdzie. Na pewno będzie jakiś materiał z tego. A w dzisiejszym vlogu jeszcze chciałem wam opowiedzieć, jakie mamy plany na siew, co będziemy siać w ogóle wiosną, jakie uprawy planuję, żeby trochę też zaoszczędzić na azocie. No może zaczniemy od tego, co mamy już posiane. Mamy posiane, tak przyszedłem szybko z tego do tego tematu, bo to tylko chciałem wam pokazać, jaki pług przywiozłem, udało się przywieźć, a będzie, mówię, materiał z tego ten później. Ale zaczniemy jeszcze, wrócimy do tego, co mamy posiane. Mamy zasianą już pszenicę. Pszenicę mamy sześć hektarów po burakach cukrowych, cztery hektary na bronę talerzową oraz dwa hektary po kukurydzy na ziarno, na orkę. Po burakach już został z, z, wykonany oprysk na chwasty, więc tam już jest na chwasty załatwiona sprawa. Tutaj jeszcze nie, ale to już nie będziemy tego pryskać w tym roku, tylko wiosną, w nowym roku. No, no to mamy całą pszeniczkę, rzepak mamy zasiane osiem hektarów i mamy też jęczmień zimowy zasiany. Jęczmień zimowy też jest tam siedem i pół hektara dokładniej chyba. Jęczmień też nie jest jakiś tam rośliną, która wymaga dużo azotu, więc tutaj też nie będzie potrzeba dużo stosowania, a mamy posiane więcej niż w zeszłym roku. O, w tym roku mieliśmy cztery i pół hektara. Dobrze mówię? Nie, cztery hektary po burakach.
Nie, nie, nie pół buraka, mówię, cztery i pół hektara, cztery i siedem dokładnie chyba, około cztery i pół, cztery i siedem hektara, więc trochę jest, yy, zwiększyliśmy tą powierzchnię zasiewów jęczmienia. No więc te trzy rośliny mamy posiane teraz już yy, zimą, na zimę, yy, wiosną będziemy siać tak. Yy, tata tak wpadł na taki pomysł, że może wrócimy do mieszanki zbożowej, yy, jęczmienia z owsem. Zamiast kukurydzy miało być kukurydzy dziesięć hektarów na, w tym na początku, ale zasiać i mieszanki z ow, jęczmienia z owsem, może pszenicy i spaść to bykami. Zamiast jęczmienia zimowego, jęczmień zimowy wtedy na sprzedaż wywieźć. A tutaj by było wtedy tego, tej mieszanki pięć i pół hektara. Na wszystkie kawałki został rozwieziony obornik, więc są już te składniki pokarmowe w tym oborniku. Hektar po lucernie byłby, który planuję, którą planuję zaorać wiosną dopiero i tam też rozwieźć obornik, więc myślę, że nie byłoby to dobry, nie głupi pomysł. Fakt faktem nie siejemy już kilka lat tych mieszanek, ogólnie zbóż jarych, bo nie przekładało się to na plon dobry. Stwierdziliśmy, że nie ma co tam siać tego, dlatego woleliśmy zimowe zboże, ale może wrócimy do tego i będzie trzeba wrócić do łask mieszanki, zobaczymy, co wyjdzie z tego w ogóle. Dobra, zmieniłem sobie trochę ręce, e, mie, mie, zmieniłem sobie trochę miejsce, żeby nie bolała mnie tak ręka tej trzymania tego kamerki. Dobra, no to skończyliśmy na uprawie mieszanki, więc to wykorzystamy jako paszę dla byków. Byki na pewno z chęcią sobie zjedzą, zwłaszcza tam owies, jęczmień i dobra słoma będzie. Z jęczmionki zimo, z jęczmienia zimowego jednak ta słoma nie jest taka dobra jak ze zbóż jarych, więc tu będzie też jakiś plus. Na pewno wtedy zbalutujemy sobie tą mieszankę i będzie dobra słoma. Kolejną rośliną, którą będziemy siać, to jest na pewno kukurydza. Kukurydza będzie w ilości około ośmiu hektarów, ponad osiem hektarów, osiem i pół. trzy hektary pójdzie na kiszonkę, może mniej na kiszonkę. Zobaczymy, jak ta kukurydza wyrośnie. W tym roku trzy hektary skosiliśmy i się może okazać, że jest jednak trochę za dużo. No ale w tym roku ta kukurydza ładnie wyrosła, była wysoka, więc tego towaru jest więcej. W przyszłym roku może być zupełnie inna sprawa. Zobaczymy, czas zweryfikuje. No i cztery i pół hektara pójdzie na ziarno. Na ziarno będzie zasiane na najlepszym kawałku. No i ostatnią rośliną, którą jest, która jest bardzo ciekawa i którą, którą się przyglądałem, na, oglądałem już na niektórych kanałach rolników, którzy się wypowiadają na ten temat, to słonecznik. Chciałem spróbować tego słonecznika, trzy hektary posiać, też na działce, gdzie jest, został rozwieziony obornik.
Tam gdzieś ktoś się wypowiadał, że potrzebuje tylko czterdzieści kilogramów azotu w czystym składniku. Wiadomo, tam też trochę fosforu, potasu, coś tam pod korzeń. Ale też obornik, który tych wartości pokarmowych też dodał, więc będziemy próbować. W tym roku słyszałem, że słonecznik, na słonecznik ładna cena dwa tysiące siedemset. Nie wiem, czy to prawda, ale gdzieś tak mi się obiło o uszy. Już trochę się orientowałem w temacie, miałbym gdzie to sprzedać. Tylko tam słyszałem, że też trzeba to wysuszyć te ziarno na swój, na swoją rękę, gdzie znaleźć suszarnię kogoś, żeby to wysuszyć i wtedy sprzedać, więc ciekawe. Jestem bardzo ciekawy, może być to alternatywą w naszym gospodarstwie na przykład dla rzepaku, może się tak okazać. To jest bardzo dobry przedplon pod rośliny zimowe, jak jest na przykład pszenica, więc no bardzo jestem ciekawy. No i ładny krajobraz będzie <laughs> w, w koło domu, będzie ładnie to wyglądać wiosną. No myślę, że tyle, tyle tych, tych roślin chyba wszystko, wszystko mam, nic więcej nie pominąłem. Odmiany też już się orientowałem jakie. Z Pionera. Są, Pioner ponoć produkuje już kilka odmian słonecznika, więc muszę coś tam wybrać w końcu i się zdecydować, zamówić. Nawet szczerze wam powiem, że nie wiem, ile się wysiewa tego słonecznika, <laughs> jak to w ogóle wygląda, jak norma wysiewu wygląda. Ale to wszystko człowiek się nauczy. Wiadomo też, nigdy na naszej działkach nie było słonecznika, więc liczę, że pierwszy raz będzie bardzo ładnie na tych nowych polach. Zawsze jak są rośliny zasiane, które nie były uprawiane i zostaną zasiane, to ten plon jest bardzo fajny. Tak mieliśmy kiedyś z rzepakiem, gdzie przyszła na nową działkę zakupioną, gdzie nigdy nie było rzepaku i rzepak o wiele lepszy niż na tych działkach, gdzie już był ten rzepak. Dobra, dość tego gadania. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tych naszych pomysłach, pomysłach. Eee, czy to wypali, czy zamiast mieszanki siać tą kukurydzę, jak było wstępnie. Eee, wstępnie taki był plan, ale myślę, że może zostaniemy przy tej mieszance. Eee, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie w ogóle. Eee, subskrybujcie kanał, komentujcie, lajkujcie i zapraszam też na Instagrama, na profil pod nazwą Rolnik po swojemu. Tam trochę więcej o mnie i o Werci w życiu prywatnym. Na razie.